Historia na wyciągnięcie ręki. Odkryj z nami sekrety przeszłości w czternastym odcinku naszej serii o Bolesławie Krzywoustym, jednym z najbardziej dynamicznych i kontrowersyjnych władców Polski. Jego życie było pełne dramatycznych zwrotów. Od bohaterskich kampanii wojennych na Pomorzu po bolesne porażki na południu kraju. W tym odcinku szczegółowo przeanalizujemy polityczne i wojskowe decyzje Bolesława, badając ich wpływ na średniowieczną Polskę oraz dziedzictwo pozostawione przyszłym pokoleniom. Miłego słuchania! Bolesław Krzywousty, prawdopodobnie najsłynniejszy spośród wszystkich polskich władców o tym imieniu. Informacje o jego życiu i osiągnięciach wojskowych pochodzą z kroniki Gala Anonima, tajemniczego kronikarza z Zachodu, który spędził wiele lat na dworze Bolesława. Gal prawdopodobnie był benedyktyńskim mnichem, który nie tylko pisał kronikę o Bolesławie, ale także opisał historię jego przodków. W kronice Gala Anonima można znaleźć wiele szczegółów z życia Bolesława. Jednak jedno pozostaje nieopisane. Wygląd księcia, znanego pod przydomkiem Krzywousty. Gal unikał opisywania aspektów, które mogłyby kompromitować Bolesława lub jego przodków, ponieważ kronika miała wyraźny charakter propagandowy. Ukrywał słabości, nieprzyjemne czyny, a nawet niedoskonałości w wyglądzie księcia, czasami upiększając wizerunek niektórych przodków, a innych przedstawiając w mniej korzystnym świetle. Gal wielokrotnie podkreślał zasługi i zalety Bolesława, tworząc obraz silnego i potężnego władcy w oczach współczesnych. Kronikarz podkreślał, że jego zapis jest obiektywnym przedstawieniem wydarzeń teraźniejszych i przeszłych, mimo często skomplikowanych i kontrowersyjnych tematów. Pisał subtelnie i dyplomatycznie. Nie mógł otwarcie mówić o wadach swojego dobroczyńcy. Jedynie mimochodem wspomniał o nierównej twarzy Bolesława, sugerując jego związek z niesprawiedliwością na dworze ojca. Było to sprytne unikanie niewygodnych tematów, typowe dla profesjonalnych pisarzy tamtych czasów, którzy starali się zachować neutralność i szacunek. Bolesław Krzywy urodził się w niezwykłym czasie, gdy czeska księżniczka Judyta i Władysław Herman długo nie mogli mieć dzieci. Gdy nadzieje gasły, cud stał się jedynym wyjściem.
Ten cud miał miejsce, jak szczegółowo opisał Gall, anonimowy kronikarz i mistrz propagandy Bolesława. Historia opowiada o przesłaniu do sanktuarium w Pradze małej złotej statuetki i innych królewskich darów, które mnisi przyjęli i zaczęli się modlić. Wypowiadali słowa: zachowaj dziecko ze złota, obdarz życiem od matki życia, wyrażając nadzieję na narodziny dziecka. W tym samym czasie w Polsce Judyta cieszyła się z poczęcia dziecka, co było związane ze świętymi napisami i modlitwami. Kilka dziesięcioleci po narodzinach Bolesława wspominano złoty berło, podarowane przez jedną z wysokich osobistości, które można zobaczyć w klasztorze przy grobie świętego Idziego. Ponadto czeski kronikarz Kosmas, choć mniej entuzjastycznie niż Gall, również wspominał to wydarzenie i posłańca Piotra, kapelana Judyty. Historia Bolesława była doskonałym materiałem propagandowym. Złote dziecko zesłane z nieba miało stać się wielkim władcą, który zawsze będzie cieszył się wojennym szczęściem. Bolesław pielęgnował tę legendę, fundował i wysyłał dary do sanktuarium w Prowansji. To wzmacniało jego wizerunek jako wyznaczonego przez los przywódcy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku archeolodzy odkryli w krypcie katedry płockiej niezwykłą trumnę z kośćmi kilkunastu mężczyzn. Wśród kości znajdowała się czaszka z dużą asymetrią i deformacją żuchwy, prawdopodobnie powstałą podczas porodu, co jest niezwykłe u dorosłego mężczyzny. Badania wykazały, że czaszka należała do mężczyzny w wieku Bolesława. Istnieje przypuszczenie, że to sam książę miał tę deformację. Matka Bolesława, Judyta, zmarła kilka miesięcy po jego narodzinach, prawdopodobnie z powodu komplikacji porodowych. To może wyjaśniać deformację czaszki. Odkrycie to potwierdza teorie, które nie były dostrzegane przez kronikarza Gala Anonima. Jego opis odnosi się raczej do skłonności Bolesława niż do fizycznej wady. Miano osto pojawiają odnosiło się do skłonności Bolesława do łamania zobowiązań, jako osoby, która nie dotrzymuje słowa. Wydarzenia z życia Bolesława, takie jak traktowanie brata Zbigniewa oraz zdrady, potwierdzają tę teorię, niegodną chrześcijańskiego władcy. Przyjmując fizyczną wadę, można wyobrazić sobie upokorzenia, których doświadczył Bolesław w dzieciństwie.
Nie złamały go one, lecz zahartowały jego charakter. Trudne próby mogły stać się dla młodego księcia równie cenną lekcją, co jego przygody w lasach, gdzie polował na dzikie zwierzęta i uczył się rycerskiej sztuki. Zdzisław Pietras, autor biografii Krzywego, przypuszczał, że te próby wpływały na psychikę księcia, skłaniając go do szukania rekompensaty w innych sferach życia. To właśnie ta wewnętrzna energia i pragnienie działania ujawniły się u księcia w dorosłym życiu, gdy dążył do zrekompensowania doświadczonych upokorzeń. Często ta rekompensata ujawniała w Bolesławie najgorsze cechy – mściwość i okrucieństwo, co czyniło go skomplikowaną i sprzeczną osobowością. Pod wieloma względami Bolesław przypominał swoich wielkich przodków, odważnego i szczodrego, odziedziczając ich siłę i wolę władzy. Bolesław szybko pokazał się jako utalentowany dowódca wojskowy, łącząc siły z bratem Zbigniewem przeciwko ojcu, co doprowadziło do wygnania palatyna Secicha. W wieku szesnastu lat Bolesław stał przy trumnie ojca, domagając się swojego dziedzictwa, co stało się początkiem konfliktu między braćmi. Konflikt był ostry, ale dzięki pośrednictwu arcybiskupa Marcina pogrzeb odbył się bez poważnych incydentów. Z woli ojca Bolesław otrzymał Śląsk, a Zbigniew Mazowsze, co wywołało napięcia i walkę o władzę. Kosmas z Pragi porównał ich do dwóch kotów w jednym worku, co symbolizowało niemożność współistnienia i nadchodzące konflikty. Kronikarz halicki zauważył, że Zbigniew szybko wystąpił przeciwko Bolesławowi, dążąc do zwierzchności i wykazując dojrzałość polityczną. Zbigniew z powodzeniem przeprowadził wyprawę wojskową, umacniając swoje pozycje w walce o władzę z bratem. Białogard był ważnym grodem Pomorza Zachodniego. Bolesław poślubił córkę księcia kijowskiego Światopełka, co miało znaczenie polityczne i rodzinne. Początkowo Zbigniew wydawał się mieć przewagę polityczną. Jego nieobecność na weselu Bolesława została wykorzystana przez Czechów, którzy najechali Śląsk i zaczęli plądrować. Bolesław wysłał poselstwo do brata, pytając o powody takiego postępowania.
Lecz Zbigniew zaprzeczył wszelkim zarzutom i odmówił udziału w inwazji. Kronikarz Kosmas opisał, że Zbigniew otrzymał wsparcie od księcia czeskiego Bożywoja drugiego w zamian za obietnicę pieniężną, co doprowadziło do inwazji czeskich sił. Czeskie siły, wspomagane przez morawskiego Świętopełka, najechały na Śląsk. Bolesław próbował rozwiązać konflikt dyplomatycznie, płacąc Bożywojowi za wycofanie poparcia. Wysłano również chów na Morawy, aby Świętopełk poczuł ból odwetu, jednak Polacy zostali dogonieni przez armię Świętopełka w górskich wąwozach, gdzie doszło do bitwy. W roku sto dziewiętnastym najazd Henryka piątego na Polskę przeszedł do historii. Obrona Głogowa była bohaterska i zapisała się w legendzie. Bitwa na Psim Polu uczyniła niemieckie oblężenie twierdzy koszmarem. Wielu rycerzy zginęło, a ich ciała balsamowano i wysyłano do Bawarii lub Saksonii jako trybut. Bolesław Krzywousty, który nie ustawał w atakach na wroga, zyskał przydomek Bolesław, który nie śpi, za swoją wytrwałość i determinację. Obrona Głogowa była szczególnie heroiczna, zwłaszcza że Niemcy użyli krewnych obrońców jako żywe tarcze, co wzbudziło wielki gniew i motywację do oporu. Motywacją do takiego oporu mogła być również obawa przed surową zemstą, co dodawało determinacji obrońcom miasta i wpływało na ich odwagę. Po nieudanym oblężeniu Głogowa siły Henryka ruszyły na Wrocław, stale ścigane przez polskie oddziały. Według legendy niedaleko miała miejsce bitwa na Psie Polu. W tej bitwie Polacy odnieśli wielkie zwycięstwo. Legenda przekazywana przez Kadłubka opowiada, że po bitwie stada psów rozniosły polską sławę i oczerniły Niemców. Jednak Stanisław Rosik zauważa, że ta legenda oskarża Polaków o brak szacunku dla zmarłych, co było sprzeczne z chrześcijańską etyką rycerską tamtych czasów. Ostatecznie wojska Henryka wycofały się przez Czechy, tracąc wielu rycerzy. Niemiecki władca stracił nie tylko ludzi, ale i prestiż. Tymczasem Bolesław, pokonawszy potężnego króla, zdobył powszechne uznanie.
Wydawało się, że droga do tronu stoi przed nim otworem. Jednak nadzieje na koronę legły w gruzach z powodu późniejszych wydarzeń. Po wojnie z Niemcami Bolesław zwrócił uwagę na Zbigniewa. Zbigniew przebywał na dworze praskim i regularnie przeprowadzał najazdy na Śląsk, chociaż te wyprawy nie przynosiły znaczących rezultatów. Bolesław przeprowadził szybką ekspedycję karną i odniósł zwycięstwo nad rzeką Trutina, co powstrzymało Czechów przed dalszą pomocą dla Zbigniewa. Zbigniew utracił nadzieję na odzyskanie władzy przez zewnętrzną interwencję, jednak wciąż pragnął uczestniczyć w dziedzictwie ojca. Zainspirowany czeskim Sobiesławą, który otrzymał dziedziczenie od brata Władysława, Zbigniew dążył do uzyskania swojej części spadku. Zbigniew został pozbawiony swoich praw, jak twierdził Gall Anonim, z powodu krzywoprzysięstwa i sprowadzenia zagrożenia na Polskę z zewnątrz. Zbigniew przysiągł Bolesławowi lojalność i wspólne prowadzenie polityki. Lecz zamiast tego naraził kraj na najazd wrogów, co podważało jego pozycję. Nie wydaje się prawdopodobne, by więź braterska między Zbigniewem a Bolesławem wytrzymała różne wewnętrzne i zewnętrzne naciski, które na nich oddziaływały. Zbigniew mógł liczyć na wsparcie zwolenników, arcybiskupa Marcina oraz władców Czech i Niemiec, mimo silnych napięć między braćmi. Otrzymał kilka grodów, lecz jego dalsza kariera zależała od pokory i wierności, kluczowych cnót średniowiecza, gdzie pycha była głównym grzechem. Zbigniew nie chciał być podległy i domagał się praw suwerena, co doprowadziło do dramatycznych konsekwencji jego oślepienia na rozkaz Bolesława. Oślepienie Zbigniewa było kontrowersyjne. Mogło być zamaskowanym zabójstwem poza granicami państwa, by ukryć zaangażowanie Bolesława. Jednak oślepienie było wyrokiem sądowym, a nie czystą zemstą. Zbigniew zmarł w wyniku okaleczenia, co miało poważne skutki dla Bolesława. Okaleczenie brata wywołało potępienie Bolesława. W średniowiecznych wierzeniach władca tracił boską łaskę, niezbędną do sprawowania rządów. Utrata boskiej łaski mogła sprowadzić bunt poddanych, a Kościół musiał zareagować, zwłaszcza że biskupi wcześniej działali jako mediatorzy między braćmi. Arcybiskup Martin nałożył klątwę na Bolesława, aby skłonić go do pokuty.
Jednak bardziej prawdopodobne jest, że sam Bolesław szukał sposobu na odkupienie win i rozpoczął publiczną pokutę. Leżał na ziemi przez czterdzieści dni w pokucie i udał się na pielgrzymkę na Węgry, aby odnowić sojusz z królem Kolanem, wzmacniając swoją pozycję na wypadek buntu. W każdej odwiedzonej świątyni i klasztorze zostawiał dary. Organizacja pielgrzymki była trudnym zadaniem, ale dzięki wysiłkom Bolesława pokuta przebiegła szybko i stosunkowo łagodnie. Kościół, pamiętając być może chaos czasów Bolesława Zapomnianego, nie wszedł z nim w otwarty konflikt, zadowalając się aktem pokuty i darami księcia. Jednak sprawa Zbigniewa i konflikt z hierarchią kościelną mogły pozbawić Bolesława Krzywoustego szans na koronę. Kilka lat później rozkazał oślepić kata Skarbimira i Danę, potężnych feudałów tamtych czasów. Skarbimir, pochodzący z wpływowego rodu o normańskich korzeniach, wiernie służył Bolesławowi i uratował go z zasadzki podczas jednej z bitew z Pomorzanami. Konflikt z powodu polityki zagranicznej i krytyka planów dziedziczenia doprowadziły do upadku Skarbimira. Radził współpracować z księciem Włodzimierzem Mnichem, wrogiem Jarosława, z którym Bolesław miał długotrwałe, przyjazne stosunki. Bolesław często odbierał inne zdanie jako nieposłuszeństwo lub zdradę. Skarbimir został uznany za zdrajcę, ale przeżył karę. Okaleczenie i ślepota prześladowały go przez całe dalsze życie. Prawdopodobnie przeklinał księcia, któremu kiedyś uratował życie. Zdzisław Petraś w biografii Bolesława to potwierdza. Książę postrzegał Palatyna jako zdrajcę, mimo rozsądnych argumentów tegoż. Bolesław sądził według prostych kryteriów: lojalność lub nielojalność, bez uwzględniania politycznych przyczyn. Po wojnach z Niemcami i Czechami oraz uregulowaniu stosunków z bratem, Krzywousty skupił się na podboju Pomorza w wieku trzydziestu lat. Miał już znaczne doświadczenie polityczne i wojskowe, a Pomorze stało się jego głównym celem.
Galan Anonim poświęcił mu wiersz na cześć odwagi po wyprawie na Kołobrzeg. W tysiąc trzystym roku Pomorze przyciągało nie tylko rybami, ale i bogactwem miast, ważnymi ośrodkami handlowymi i rzemieślniczymi na Bałtyku. Już Mieszko i rozumiał siłę portowego miasta, dzięki handlowi morskiemu nawet stracił brata w walce z Wolinianami. Wolin, jako duże centrum, miał ustrój republikański i mógł przeciwstawić się Mieszkowi. Jednak po napaści duńskiego króla Magnusa znaczenie Wolina spadło. Szczecin rósł w siłę. W przeciwieństwie do Krzywoustego, Zbigniew próbował prowadzić negocjacje z elitami pomorskimi. Być może udałoby mu się nawrócić Pomorzan na chrześcijaństwo bez wojny, ale Bolesław wolał szybkie rozwiązania i podboje. Zdobycie Pomorza było atrakcyjnym, ale słabo udokumentowanym tematem w historii tamtego okresu. Walka z zachodnim Pomorzem była trudna, ponieważ książę pomorski Wartisław okazał się silnym przeciwnikiem. Zdobycie terytoriów było stosunkowo łatwe, ale utrzymanie kontroli bardzo trudne. Lokalnym władcom trudno było wymusić płacenie trybutu i prowadzenie działań wojennych mimo ustanowienia władzy. Kontrola pozostawała chwiejna i wymagała stałych wysiłków. Jednym z najważniejszych osiągnięć była chrystianizacja Pomorza. Misja biskupa Ottona z Bambergu została zainicjowana przez Krzywoustego i otrzymała wsparcie księcia. Otton otrzymał tłumaczy i duchownych znających język Pomorzan, co sprzyjało skutecznej pracy. Wartisław, już ochrzczony, pomagał misji, ale nie narzucał wiary. Pierwsza misja Ottona objęła Piamień, Wołyń i Szczecin. Jednak Szczecin sprawił najwięcej trudności. Misjonarze musieli przez kilka tygodni przekonywać mieszkańców miasta do zezwolenia na publiczne głoszenie. W końcu Otton postanowił wykorzystać autorytet Krzywoustego i wysłał posłów do Gniezna, aby uzgodnić dalsze kroki misji. Zdobycie Pomorza było jednocześnie wyprawą wojskową i religijną. Bolesław Krzywousty pokazał się jako władca zdolny skutecznie rozszerzać i konsolidować swoje ziemie. Po wielu sukcesach na Pomorzu Bolesław nie zdołał ich powtórzyć na południu. W roku tysiąc czterysta trzydziestym drugim próbował ingerować w sprawy Węgier. Chciał posadzić na tron Węgier księcia Borę, przyjaznego Polsce. Miał przy tym wsparcie potężnej czesko-rusko-niemieckiej koalicji. Bolesław nie był w stanie przeciwstawić się tej koalicji. Doszło do bitwy nad rzeką Saj, która stała się ważnym wydarzeniem w walce o wpływy w regionie. Historia zakończyła się jedną z nielicznych porażek Bolesława, spowodowaną czeską dywersją w tyłach polskich wojsk. Ta porażka kosztowała Polskę bardzo dużo. Śląsk i południowe regiony Polski były wielokrotnie pustoszone przez Czechów, którzy zdobyli Wislicę. Bolesław nie miał już sił na kontratak. Starzał się, jego zdrowie pogarszało się i był zmuszony złożyć hołd cesarzowi. Jednak nie jest jasne, czy hołd dotyczył całej Polski, czy tylko części ziem. Niemieccy i polscy historycy różnie interpretują to wydarzenie, co jest całkiem zrozumiałe. Hołd został złożony piętnastego sierpnia tysiąc sto trzydziestego piątego roku w Merseburgu. Saksoński kronikarz zauważył, że cesarz Lotar nadał Bolesławowi godność rycerską, co mogło oznaczać zależność wasalną. Jednak po powrocie do Polski Bolesława w Magdeburgu witano z honorami godnymi króla, co świadczy o uznaniu go za równego władcę. Zdzisław Petraś przypuszcza, że obaj władcy współpracowali, a nie rywalizowali, i że Lotar wsparł Bolesława w przywróceniu metropolii kościelnej w Gnieźnie. W następnym roku papież wydał bulę przywracającą status Gniezna jako metropolii, zapewniając Polsce niezależną organizację kościelną. Osłabiony i pozbawiony ducha walki, Bolesław w późniejszych latach nie powtórzył dawnych sukcesów, a południowe interwencje pozostawiły kraj w trudnej sytuacji. Bolesław Krzywousty miał dwie żony, z których jedna była Rosjanką. To część jego osobistej i politycznej historii. Księżniczki Zbysława i Salomea Hrabianki były pytane, czy nie byłoby lepiej, gdyby miały mniej dzieci. Przykład Jagiellonów pokazuje, że brak licznych potomków może prowadzić do problemów sukcesyjnych. Kazimierz Jagiellończyk był wyjątkiem, mając sześciu synów, w tym trzech królów Polski.
Jednak witalność rodu Krzywoustego była niewątpliwa. Bolesław miał pięciu synów, co zapowiadało poważne problemy sukcesyjne i dramatyczne walki o władzę. Pięciu synów mogło rywalizować o spadek ojca. Aby uniknąć konfliktów, Bolesław podzielił kraj między synów i ustalił władcę zwierzchniego. Legenda o testamencie Bolesława, spisana przez mistrza Kadłubka, jest znana. Bolesław poczuł zbliżający się koniec życia i polecił spisać dokumenty testamentowe. Fizyczny dokument może być fikcją, jednak testament musiał istnieć. Bolesław podzielił kraj między trzech synów i żonę. Władysław otrzymał Śląsk i dzielnicę senioralną, Bolesław Kędzierzawy, Mazowsze i Kujawy, a Mieszko Stary, Wielkopolskę. Salomea, druga żona Bolesława, dożywotnio władała dzielnicą sandomierską, rządzoną przez Henryka Sandomierskiego i Kazimierza Sprawiedliwego, urodzonego tuż przed śmiercią ojca. Bolesław nie wzorował się na bardziej skutecznym modelu czeskim, lecz na podziałach ruskich, które doprowadziły do osłabienia i krwawych konfliktów między księstwami. W Czechach władza polityczna była skoncentrowana w rękach jednego księcia, co różniło się od podziałów stosowanych przez Bolesława między jego synów i żonę. Kiedy pozostali członkowie rodziny dzielili majątek, który nie zagrażał jego pozycji, testament Krywusta wywołał różne opinie historyków. Niektórzy widzieli w nim przejaw politycznej ostrożności. Inni uważali testament za błąd, który doprowadził do podziału państwa. Krywusty, doświadczony w walce z bratem o władzę, chciał uniknąć podobnych konfliktów w przyszłości. Wprowadził zasadę senioratu, aby zapewnić stabilność. Zdzisław Piotr twierdził, że Bolesław prawdopodobnie nie zdawał sobie sprawy ze złożoności, które wprowadzał jego zakon. Na łożu śmierci miał wiele powodów do refleksji. Bratobójcze wojny, nieudane kampanie w Czechach, na Rusi i na Węgrzech, a także krwawe starcia na Pomorzu. Idea wewnętrznego pokoju wydawała mu się tak ważna, że nie mogła zostać odrzucona.
Być może tymczasowa zgoda przekonała go o sukcesie planu. Niestety plan Krzywoustego nie uwzględniał ludzkiej natury i wiecznego pragnienia władzy. Jego koncepcja nie sprawdziła się w brutalnej rzeczywistości. Państwo nie było chronione przed rozpadem. Polska pogrążyła się w rozbiciu, które doprowadziło do bratobójczych wojen, wyczerpujących kraj na długie lata. W polskim panteonie władców Bolesław Krzywousty uważany jest za wybitnego wodza. Jan Matejko uwiecznił go z hełmem na głowie. Ten tytuł pierwotnie używał Gall Anonim w odniesieniu do Bolesława, podkreślając jego rolę obrońcy ojczyzny. Bolesław Chrobry przyniósł Polsce nowe życie. Jego duch odrodził się w Bolesławie Krzywoustym, który nazywany był Wielkim Bolesławem. W historii Polski, pełnej walk o niepodległość, Krzywousty stał się ikoną niezłomności narodu, który stawiał czoła największym potęgom Europy. W trudnych czasach, jak potop szwedzki czy zabory, Krzywousty był wzorem obrońcy ojczyzny. Jego postać jest symbolem patriotyzmu i odwagi. Bolesław ma wiele pomników i ulic nazwanych na swoją cześć. Jego legenda, wzmocniona cudownymi narodzinami dzięki świętemu Idziemu, przetrwała niemal tysiąc lat. Ta legenda podtrzymuje sławę Bolesława jako herosa i obrońcy Polski, inspirując kolejne pokolenia patriotów. Na koniec chcemy polecić książki Sławomira Leśniewskiego Drapieżny ród Piastów oraz Mirosława Maciorowskiego i Beaty Maciejewskiej Władcy Polski. Z tych książek czerpaliśmy wiedzę i inspiracje, które chcemy przekazać dalej. Do usłyszenia.